Witam na liczne zapytania dotyczące zmywarki, bo ostatni mój temat podobał Wam się, jak, jak gdzie wkładać tabletkę, jak resetować ustawienia w zmywarce, żeby ponownie wystartowała. Wiadomo, tutaj wkładamy tabletkę. Najczęściej teraz te <clears throat> tabletki mają to do siebie, że mają tak zwaną funkcję nabłyszczania, ale zobaczycie, jak się dodatkowo daje płyn do nabłyszczania do drugiego pomieszczonka, czyli tutaj, to zawsze to te naczynia są bardzo błyszczące. Jak nalewamy? Nalewamy w ten sposób, że tak tyle trzeba nalać, żeby mm. O, i tutaj już jest pokazane dotąd. Zakrywamy. Tutaj jeszcze ustawiamy, ja tak pomiędzy cztery a pięć ustawiam, to wystarczy. Czy naczynia są błyszczące? No, zobaczcie sami. Pozdrowienia i serdeczności. Nie zapomnij suba kanału. To był przykład na zmywarce firmy Beko. E, taka każda, każda ma dosyć podobne parametry do tego wlewu i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że pomogłem. StarTV, jeśli się podobało, nie zapomnij suba kanału. Hej.